Siemanko i witam wszystkich ponownie na moim kanale po prawie 2 miesiącach przerwy od nagrywania filmów. Było to spowodowane kontuzją, którą złapałem na około 3 tygodnie przed moim startem w półmaratonie, więc ten półmaraton się nie odbył. Musiałem zająć się kontuzją i całym leczeniem, ale już powoli wracam sobie do biegania. Także w dzisiejszym filmie chciałbym troszeczkę bliżej opowiedzieć o mojej kontuzji, jak to się wszystko zaczęło, jak przebiega mój cały proces wracania teraz do treningów, więc serdecznie zapraszam do oglądania i zaczynamy. Na samym początku powiem Wam, co to była za kontuzja i na czym ona polegała. Więc podczas mojego treningu biegowego miałem okropny ból w lewym ścięgnie Achillesa i doszło już do tego, że musiałem mój trening przerwać. Po przerwaniu mojego treningu wróciłem do domu i przez następne kilka dni naprawdę to ścięgno Achillesa bolało, nawet przy zwykłych spacerach. No, musiałem totalnie odpuścić bieganie, jakiekolwiek dłuższe spacery. Musiałem się bardziej skupić na odpoczynku, regeneracji. No i wiadomo, dużo odpoczynku, zwiększona regeneracja, do tego wizyty u fizjoterapeuty, do tego domowe rolowanie, rozciąganie, różne ćwiczenia wzmacniające. Wszystko przyczyniło się do tego, że teraz po 2 miesiącach już jestem w stanie sobie powoli wracać do biegania. Na ten moment biegam sobie raz, 2 razy w tygodniu i w tym dzisiejszym filmie chciałbym się po prostu podzielić z Wami tym, czego się nauczyłem po tej kontuzji, ponieważ to była moja taka pierwsza poważniejsza kontuzja, którą naprawdę wziąłem do siebie bardzo poważnie, bardzo poważnie ją potraktowałem i w dzisiejszym filmie chciałbym się podzielić z Wami, czego się z niej nauczyłem, jak teraz będą wyglądały moje treningi, jak wpłynęła na mnie i na moje przyszłe przygotowania cała kontuzja i cały ten okres 2 miesięcy bez treningów wytrzymałościowych. Pierwszą rzeczą, która na pewno wpłynie w przyszłości na moje przygotowania do różnych imprez sportowych i różnych imprez wytrzymałościowych, będzie to zmniejszenie objętości i intensywności treningowej. Do tej pory starałem się trenować często, starałem się trenować bardzo ciężko i przez to nie dbałem o regenerację, Nie zważałem na to, jak się czuję w dany dzień, nie zważałem na to, że też mam życie prywatne, że też mogę być czasami zmęczony psychicznie, też mogę być czasami po pracy zmęczony fizycznie, a cały czas starałem się progresować na treningu, cały czas starałem się iść do przodu i cisnąć na maksa. No nie, ponieważ doprowadziło mnie to teraz do kontuzji, więc teraz już wiem, że w przyszłości będę dostosowywał objętość i intensywność treningową pode mnie. Kolejną rzeczą, którą na pewno będę wprowadzał w przyszłości i już ją teraz wprowadzam podczas moich treningów, jak sobie powoli wracam do biegania, jest to praca na odpowiednim tętnie i praca na progu tlenowym. Przed kontuzją nie używałem żadnej opaski na klatkę piersiową, nie mierzyłem sobie swojego tętna. Jedynie tętno jak było mierzone, było to mierzone tętno z zegarka na nadgarstku. Nie było to w 100% adekwatne do tego, jakie tak naprawdę było tętno. Było to pokazywane mniej więcej, ale teraz odkąd używam sobie opaski, cały czas widzę, jak to tętno wzrasta, jak to tętno maleje i jestem w stanie trzymać się mojego progu tlenowego. Generalnie cały trening, jeśli chodzi o pracę na odpowiednim tętnie, jest to temat na osobny film, ponieważ jest to bardzo, bardzo szeroki temat, także zostawię to na osobny film, ale na pewno teraz będę starał się patrzeć, zwracać uwagę na tętno i żeby nie przekraczać mojego progu tlenowego. Kolejną już trzecią rzeczą, którą na pewno będę starał się poprawić w przyszłości, będzie to odpoczynek, regeneracja. Będę starał się mega zadbać o regenerację i zadbać o lepszy sen. Do tej pory starałem się spać 6-7 godzin. Zauważyłem, że w moim przypadku było to troszeczkę za mało, jednak jak pospałem te 8, 8,5 do 9 godzin, czułem się o wiele bardziej wyspany, treningi były o wiele lepsze jakościowo, ja miałem o wiele lepsze samopoczucie, więc na pewno będzie teraz o wiele większe skupienie na regeneracji. Moje dalsze plany w tym momencie są takie, że skupiam się w 100% na powrocie po kontuzji. Chcę w 100% się zregenerować, żeby to ścięgno już było jak nowe, że tak powiem. Wiem, że nigdy nie będzie już jak nowe, ale no żebym już po prostu sobie w 100% wrócił do moich treningów, żebym już był taki pewny, zregenerowany i wtedy podejmę decyzję, co będę dalej robił. Już mam z tyłu głowy plany na kolejne przygotowania. Będą to przygotowania na następny rok i będzie to całkiem duża impreza. Tym razem będę chciał to zrobić o wiele mądrzej. Na pewno Będzie trener, na pewno będzie odpowiednia objętość, odpowiednia intensywność, odpowiednia dieta, odpowiednia regeneracja. Wszystko na pewno tym razem będzie dopięte na ostatni guzik. Koniec z jakimikolwiek startami, że tak powiem, na pałę, żeby tylko wystartować i żeby jak najszybciej się przygotować, bo teraz już wiem, do czego mnie też przygotowania doprowadziły, ale to taki mój film z pokorą. Mam nadzieję, że ten film był pomocny dla Was. Jeśli takowy był, możecie zostawić łapkę w górę. Serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Wielkie dzięki za obejrzenie. Będziemy się już widzieć w kolejnym filmie, jak zwykle w kolejną niedzielę. Także do zobaczenia i na razie trzymajcie się. Hej!